Zadanie szóste. Oblicz stosując prawo rozdzielności mnożenia względem dodawania. No i w podpunkcie A mamy 100 razy w nawiasie 27 setnych plus 3 dwudzieste. Co robimy? 100 mnożymy najpierw przez pierwszy wyraz nawiasu, czyli 27 setnych. Przepisujemy znak dodawania, a następnie 100 mnożymy przez drugi wyraz w nawiasie, czyli 3 dwudzieste. Podczas mnożenia przez 100 ułamka dziesiętnego wystarczy przesunąć przecinek w prawą stronę o dwa miejsca, bo tyle mamy zer w liczbie 100. Zatem 100 razy 27 setnych daje nam 27. Tutaj w drugim iloczynie 100 i 20 skracamy przez 20, zatem 100 podzielić przez 20 to 5, 20 podzielić przez 20 to 1. Zatem 5 razy 3 to 15. Wykonujemy mnożenie, czyli 27 razy 15 daje nam 405. Podpunkt B. No tutaj wykonujemy dokładnie w ten sam sposób, czyli 21 mnożymy przez pierwszy wyraz nawiasu, czyli 1 i 2 trzecie. Przepisujemy znak dodawania, następnie 21 mnożymy przez drugi wyraz w nawiasie, czyli 8 siódmych. Teraz tak, jeżeli chcemy pomnożyć liczbę przez liczbę mieszaną, to musimy liczbę mieszaną przedstawić w postaci ułamka niewłaściwego. Zatem 1 razy 3 to 3, dodać 2 to 5, czyli z 1 i 2 trzecie otrzymujemy 5 trzecich. Dodać, a w drugim iloczynie 21 i 7 skracamy przez 7, 21 podzielić na 7 to 3, 7 podzielić na 7 to 1. Zatem otrzymujemy 3 razy 8, czyli 24. W pierwszym iloczynie możemy skrócić 21 i 3 przez 3. 21 podzielić przez 3 to 7, 3 podzielić przez 3 to 1. Zatem mamy 7 razy 5, czyli 35. Dodać 24, przepisujemy. A to nam daje 59. Podpunkt C. Tutaj trzeba zauważyć, że w obydwu iloczynach powtarza się liczba 43. A więc tę liczbę 43 wyciągam przed nawias. Co zostaje w nawiasie? No pierwszy element, czyli 1 i 2 dziewiąte, dodać drugi element, czyli 7 dziewiątych. Trzeba zwrócić uwagę, że takie wyrażenie będzie nam dużo łatwiej obliczyć, ponieważ 1 i 2 dziewiąte dodać 7 dziewiątych to jest 1 i 9 dziewiątych, czyli nic innego jak 2 całe. Zatem otrzymujemy 43 razy 2, a to się równa 86. No dobrze, spójrzmy na przykład D.
Tutaj na początek nie widać, że 15 siódmych to jest to samo co 2 i 1 siódma, ale zamieńmy sobie tę liczbę mieszaną na ułamek niewłaściwy. 2 razy 7 to 14 plus 1 to 15, więc pierwszy iloczyn przepisuję, natomiast w drugim iloczynie minus 2 i 1 siódma zamieniam na minus 15 siódmych razy 1 i 1 dziesiąta. No i teraz już widać, że w obydwu iloczynach powtarza się ułamek 15 siódmych, który wyciągamy przed nawias. No i w nawiasie zostaje nam 15 i 1 dziesiąta, znak odejmowania i 1 i 1 dziesiąta. No i tutaj widać, że znów ułatwiło nam to zadanie, ponieważ 15 i 1 dziesiąta odjąć 1 i 1 dziesiąta to po prostu 14 całych. Zatem 15 siódmych razy 14 całych, wykonujemy skracanie siódemki i czternastki przez 7. 7 podzielić na 7 to 1, 14 podzielić na 7 to 2, zatem 15 razy 2 to 30. Podpunkt C. Mamy mnożenie 32,4 razy 110. No tu można zauważyć, że 110 można zapisać jako 100 dodać 10. I wówczas skorzystamy z praw, które przed chwilą omawialiśmy, czyli 32,4 mnożymy najpierw razy 100, przepisujemy znak dodawania i wykonujemy kolejne mnożenie, czyli 32,4 razy drugi element nawiasu, czyli razy 10. No i tutaj podczas mnożenia przez 100 ułamka dziesiętnego przesuwamy przecinek o dwa miejsca w prawą stronę, a więc otrzymujemy 3240. Znak dodawania przepisujemy, a w drugim ułamku przesuwamy przecinek o jedno miejsce, czyli otrzymujemy 324. Zatem 3240 plus 324 daje nam 3564. I podpunkt F. Tutaj należy zauważyć, że 87 i 1 25 da się rozbić na 87 plus 1 25 razy 100. No i korzystamy z tego samego prawa, zatem 100 razy pierwszy wyraz w nawiasie, czyli 100 razy 87. Przepisujemy znak dodawania i drugie działanie, czyli 100 razy 1 25. No i teraz tak, 87 razy 100, czyli do 87 dodajemy 2 zera, mamy 8700. A w drugim iloczynie 1 25 razy 100 skracamy 25 i 100 przez 25. 25 podzielić na 25 to 1, 100 podzielić na 25 to 4. Zatem 1 razy 4 daje nam 4. No i wykonujemy dodawanie, czyli 8700 dodać 4 to 8704.